Nasi najmłodsi uczniowie znaleźli się bardziej do przodu. Przed chwilą ich widzieliśmy tutaj w akcji dziadków, znajomych, krewnych, tych wszystkich, którzy przybyli wraz z naszymi pierwszakami. Moi drodzy, dla was jest to początek, ale jak wchodziliśmy, widzieliśmy, że jesteście bardzo odważni, bardzo energiczni. Nie straszna wam szkoła, nowy etap w waszym życiu, etap, który będzie trwał sześć lat, sześć lat w tej szkole, trzy lata w klasach młodszych, trzy lata w klasach starszych. To jest wszystko przed wami. Za wami wakacje, wakacje pełne wrażeń, niespodzianek, wspaniałych chwil. Jak widzicie, pogoda dostosowała się już całkowicie do funkcjonowania szkolnego. Płacze za tymi wakacjami. Chciałbym, abyście w nowej szkole poznali nowych kolegów, zawarli nowe przyjaźnie. W tych zespołach, w których będziecie, zespołach klasowych, czuli się jak najlepiej. Szkoła jest bardzo duża. W tej chwili uczniów jest siedemset dwudziestu pięciu siedemset dwudziestu pięciu. W naszej szkole obowiązuje taka zasada, i tutaj kieruję do Państwa, abyście Państwo nadmiernie nie wspomagali, przyprowadzając dzieci do szatni, ich wejścia do szkoły. Przy tej ilości wchodzących osób do szkoły, szatnie są tak małe, że nie wytrzymują tej ilości. Mamy problem osób wchodzących do szatni. Bardzo proszę nie, nie zajmować ławek dziecięcych, postarać się, dzieci tam przebrały się. Również proszę nie wchodzić do szatni. Panie wychowawczynie klas pierwszych przyjdą po dzieci, zabiorą je na górę do klas. Wąskie korytarze szatni, hol nie sprzyja rzeczywiście takiej dużej ilości, jaka w tej chwili jest w szkole naszych najmłodszych. Szanowni Państwo, w naszej szkole są ciała przedstawicielskie rodziców. Jedno z tych jest to Stowarzyszenie Przyjaciół Piątki, bardzo aktywna instytucja wspomagająca działanie szkoły. W ubiegłym roku Stowarzyszenie Przyjaciół Piątki pozyskało kilkadziesiąt tysięcy złotych z projektów fundacji, z projektów Unii Europejskiej na działalność szkolną, na działalność programów edukacyjnych, sportowych, wychowawczych. Bardzo Państwa zachęcam do wstąpienia do tego stowarzyszenia, bo te osoby, które kierują stowarzyszeniem w przeciągu najbliższego roku, dwóch lat wyjdą z tej szkoły, a należy kontynuować to, co one rozpoczęły. Jest to jedyne stowarzyszenie wspierające szkoły w naszym mieście i powiecie, naprawdę aktywnie działające na rzecz tej szkoły, tych dzieci. Ta szkoła jest otwarta dla Państwa w każdym wymiarze. Mój gabinet jest otwarty dla Państwa od rana do popołudnia, z każdą sprawą. A stowarzyszenie jest tym miejscem, w którym Państwo możecie rzeczywiście aktywnie funkcjonować i działać na rzecz dzieci, Waszych dzieci. Wszelkie informacje możecie Państwo znaleźć na naszej stronie internetowej i tutaj na tablicy ogłoszeń przy wyjściu po prawej stronie jest tablica stowarzyszenia. Jeszcze raz zachęcam Państwa do wstąpienia do stowarzyszenia, do wspierania funkcjonowania Państwa dzieci w szkole.
Moi drodzy, przed Wami najtrudniejszy miesiąc w Waszym młodym życiu. Wejście w nową szkołę, w nowe doświadczenia, przygotowanie się do pasowania, które będzie w październiku, więc w tym miesiącu musicie rzeczywiście wykazać się tymi wszystkimi działaniami, abyście mogli w październiku być pasowani. Życzę Wam wspaniałych, naprawdę wspaniałych przyjaźni szkolnych, wspaniałych dni i tych jak najlepszych opisów, które będą świadczyły o Waszych dokonaniach w najbliższych latach trzech. Wszelkie opłaty, informacje o opłatach uzyskacie Państwo u Pani Gołębiewskiej. Jeśli chodzi o dowóz uczniów z obszaru Okunina, w tej chwili jest negocjowany układ taki. Z ostatniego przystanku, z którego zawsze od lat jest zabierana grupa dzieci, autobus będzie odjeżdżał i drugi przystanek będzie prawdopodobnie na wysokości Starego Energopolu, przy tym przystanku autobusowym. Także będziemy starali się zabierać dzieci zarówno z początku miasta, tam z granicy miasta z ulicy Słonecznej Strażackiej, jak i tutaj z ulicy Okunin, ze względu na dość dużą odległość rzeczywistą dojścia dzieci i młodszych, i starszych. Wszelkie opłaty, które Państwo regulujecie, związane z obiadem, zakończyły się w dniu wczorajszym. Lista rezerwowa tworzona, która jest tworzona w tej chwili, pozwoli na zwiększenie pracowników i wyposażenie kuchni. W tej chwili nasza stołówka nie ma możliwości zarówno względem osób, jak i wyposażenia, aby ponad te zapisane sto osób i pięćdziesiąt sześćdziesiąt osób z O P S u wyżywić więcej. Także jeżeli Państwo od dwudziestego trzeciego sierpnia nie zdążyliście zapisać dzieci do stołówki szkolnej, proszę o zapisywanie na listę rezerwową. Wtedy mając kolejne kilkadziesiąt osób, tak to jest już uzgodnione z Urzędem Miejskim, będziemy mieli możliwość zwiększenia stanu pracowników stołówki, jak i wyposażenia, żeby wyżywić te blisko dwieście osób.
W naszej szkole organizowane są różnego rodzaju zajęcia dodatkowe, zarówno zajęcia, które sprzyjają rozwojowi intelektualnemu dziecku, dziecka, jak i również zajęcia wspierające jego od strony fizycznej. Jest prowadzona gimnastyka korekcyjna. Proszę poszukiwać informacji od wychowawców i na terenie szkoły, w jakich godzinach kto będzie prowadził tą gimnastykę korekcyjną. Są również prowadzone zajęcia logopedyczne. To też będzie realizowane już poprzez wychowawców i osoby prowadzące te zajęcia. Zaczynamy, moi drodzy. Czy jesteście gotowi wejść do szkoły, maluchy? Chyba nie. Kto był w przedszkolu? No to już wiecie, co to znaczy być w grupie z dziećmi, z koleżankami, kolegami. To zaczynamy od klasy pierwszej A.